Lavička srdce i Kríž to dwa wyjątkowe punkty widokowe nad Kieżmarkiem. Miejsca, które od pierwszej chwili potrafią zatrzymać człowieka w biegu i pozwolić mu po prostu odetchnąć. Idealne na krótki spacer, spokojną wycieczkę wśród pól i chwilę, w której Tatry stają się naprawdę bliskie. Zanim jednak opowiem Ci o tym miejscu, mam małą prośbę. Jeśli podoba Ci się to, co robię, zostaw po sobie reakcję i zasubskrybuj kanał. Dzięki temu mogę dalej rozwijać ten projekt i pokazywać Ci kolejne piękne zakątki wokół Tatr. A teraz wróćmy na wzgórza nad Kieżmarkiem. Oba punkty widokowe oferują szeroką, niczym nieprzesłoniętą panoramę Tatr. Ich położenie na skraju łąk sprawia, że światło o poranku i wieczorem wygląda tu naprawdę magicznie. Miękkie, ciepłe, podkreślające każdy zarys gór. Drewniana ławka w kształcie serca i samotny krzyż na wzgórzu tworzą kadry, które same proszą się o zdjęcie. Ale to nie tylko fotospoty. To miejsca, w których można usiąść, wyciszyć się i poczuć ten spokojny, spiski rytm natury. Najwygodniej dojść tu od strony cmentarza komunalnego. Z utwardzonego parkingu prowadzi krótka, przyjemna droga przez pola. W kilka minut jesteś na miejscu, a przed tobą otwiera się panorama od Bielskich po zachodnie Tatry. To idealny cel na leniwe popołudnie, spacer z psem, chwilę regeneracji po trudniejszym szlaku, albo po prostu moment, w którym chcesz pobyć sam na sam z widokiem. A jeśli pójdziesz kawałek dalej w głąb łąk, zobaczysz, że te widoki potrafią być jeszcze piękniejsze. Do zobaczenia na szlaku.
Więcej informacji na temat tego oraz innych ciekawych, mniej znanych miejsc oraz szlaków wokół Tatr znajdziesz na blogu w w w kropka wokoltatr kropka p l.